Przedsiębiorczy system oceniania to sposób na to, by uczynić uczniów aktywnymi na zajęciach, kreatywnymi i przedsiębiorczymi. Czego rodzice uczą dzieci? Uczą samodzielności, chodzenia, jedzenia, samodzielnego załatwiania potrzeb fizjologicznych. Choć następuje regres tej samodzielności przez dowożenie już dość dużych dzieci do szkoły samochodem. Czego szkoła powinna uczyć? Oczywiście samodzielności, tak jak uczą tego szkoły w Finlandii, <clears throat> ale przede wszystkim samoedukacji, bo to najwyższy cel edukacji i profesorowie wyższych uczelni, którzy ten cel osiągnęli, nazywani są samodzielnymi pracownikami naukowymi. Uczeń, który będzie umiał się sam edukować, to uczeń, którego chcemy jako członka naszego społeczeństwa. Gdzie trafimy po szkole, uczelni? Trafimy do jakiegoś zakładu pracy. Uczelnia też jest zakładem pracy. Doktoranci czy pracownicy naukowi będą też pracować. Szkoła zatem powinna przygotowywać do pracy zawodowej, nawet w liceum, jeszcze wcześniej. Nie tylko do studiów, ale przede wszystkim do pracy, bo po studiach też trzeba będzie iść do pracy i to przygotowanie im wcześniej nastąpi, tym lepiej. Przygotowanie do dorosłego życia też jest bardzo ważne, bo zderzenie z dorosłym życiem dla niektórych może być trudne. W jaki sposób ten system oceniania przygotowuje do dorosłego życia? Przede wszystkim przez współpracę. W jaki sposób przygotowuje do związków? Właśnie przez współpracę w grupach, ale to są stałe grupy, tworzone raz na semestr. Wtedy uczy się negocjacji, uczy się wzajemnego pomagania sobie, dzielenia się wiedzą. To jest bardzo ważne w późniejszym życiu i późniejszej pracy, w związkach i w zakładzie pracy. W dorosłym życiu zetkniemy się ze służbą zdrowia. Tutaj, w tym systemie, możemy zetknąć się z problemem rehabilitacji ocen. Trzeba będzie zapisać się na rehabilitację, czyli poprawę oceny i zaplanować tą rehabilitację. Nie można tak przyjść po prostu do lekarza, chyba że w nagłym przypadku. Ale przychodząc trzeba będzie mieć też ważną kartę zdrowia, czyli uzupełniony zeszyt. W dorosłym życiu trzeba przestrzegać prawa. Uczniowie mogą sami pomagać w przestrzeganiu przez siebie prawa, sprawdzając na przykład zawartość pulpitów, czy tam nie ma jakichś nieodpowiednich treści, czy jest bałagan na pulpicie, porządek po zajęciach, ustawienie krzeseł.
Demokracja bardzo ważna jest w życiu. Uczniowie mogą, zgłaszając przygotowanie do lekcji, ocenić czy zagłosować nad swoim poziomem przygotowania do lekcji, ale mogą również zagłosować, udzielając oceny pod koniec lekcji, oceniając swój poziom zrozumienia zajęć. Odbywa się to przez specjalnie przygotowane liczniki. W dorosłym życiu mamy urzędy, banki, w których bardzo ważne są terminy i dobre decyzje. Czy wziąć coś na kredyt, czy nie, to ważna decyzja. Można się takiej decyzji nauczyć, dostając ocenę na kredyt. Więc jak najwięcej elementów z firmy i z życia codziennego powinno być przeniesione do szkoły, na lekcje, do systemu oceniania. I tutaj tak się dzieje. Dorosłe życie to praca. Praca na zajęciach jest podstawą uczenia się. W dorosłym życiu następuje wypłata do kieszeni. W szkole ocena do dziennika. Jest też wypłatą za pracę i powinno się tak o niej mówić i tak ją traktować, a nie tylko jako miernik poziomu wiedzy czy umiejętności. Praca to aktywność, a aktywność jest bardzo ważna dla młodego człowieka, bo szkoła powinna angażować uczniów w najwięcej aktywności. Na przykład wprowadzenie strony internetowej szkoły. Być może nauczyciel zrobi to lepiej, ale jeżeli uczeń nie będzie się uczył tego, nie będzie popełniał błędów, to zabieramy mu szansę na nauczenie się czegoś. Musimy pozwolić uczniowi popełniać błędy, bo bez popełniania błędów nigdy się niczego nie nauczy. Wiedza i umiejętności nie powstają z niczego, oczywiście są wynikiem pracy i trzeba to młodym ludziom uświadamiać. Nawet koncentracja na lekcji wymaga pracy, wymaga wysiłku i dzięki tej koncentracji zdobywa się wiedzę. Ten system zgadza się z priorytetami polityki oświatowej państwa, ponieważ uczy kreatywności, przedsiębiorczości, rozwija kompetencje cyfrowe przez zapisywanie tematu lekcji w formie elektronicznej i udostępnianie go w internecie, wychowanie do wartości przez właśnie współpracę w grupie, umiejętność wspólnej pracy rozwija wartości. Aktywność jest najlepszą profilaktyką uzależnień, a statystyka, którą będą zbierać uczniowie dyżurni, odpowiedzialni za statystyce, tak zwani strażnicy statystyki, rozwija kompetencje matematyczne.
Matematyka młodego człowieka jest dość jasna. Aktywność to potrzeba, jak jedzenie i sen. Brak aktywności to prawdopodobieństwo uzależnień. Aktywność pozytywna, której brakuje, powoduje aktywność negatywną, brak dyscypliny, dewastację. Wycofanie aktywności to problemy psychiczne i próby samobójcze. Dlatego lekcje powinny być wesołe, bo będą lepiej zapamiętane. Dlatego lekcje wesołe nie są nudne, a są aktywne, bo aktywna lekcja to zapamiętana lekcja. Żeby wesoła lekcja była też dobra, to na wesołej lekcji trzeba koniecznie zajmować się tematem, nie może być tylko wesoła. Nie wolno sobie przeszkadzać wzajemnie, nie wolno być leniem na wesołej lekcji, mimo że jest wesoła. I należy wzajemnie się szanować. Jak wdrożyć taki przedsiębiorczy system oceniania? Podzielić składniki wypłaty, czyli składniki ocen, na oceny z działów. Tutaj rzeczywiście mierzymy też pracę, ale i poziom wiedzy, standardowo jak w innych systemach oceniania, ale tutaj dodatkowy element to praca grupowa, raport, w którym uczniowie raportują, co zrobili, jak zrobili, jak się nauczyli, jaką metodą. I ten raport jest oceniany i jest składnikiem oceny z działu. Jest to odzwierciedlenie sytuacji, jaka jest w korporacjach, czyli tam tworzą pracownicy raporty i przede wszystkim oceny dodatkowe, ocena za zeszyt, który jest kartą zdrowia i jest istotny przy rehabilitacji ocen, ale też ocenę właśnie za pracę grupową dyżurnego, pracę, która powoduje aktywność uczniów, pracę strażnika, to oceny istotne w tym systemie oceniania. Praca grupowa, raport, to jest raport, którego kryterium podaje nauczyciel każdorazowo i na podstawie tych kryteriów raport jest oceniany. Praca grupowa przez aktywność. Tutaj są zupełnie inne grupy. Do raportu mieliśmy grupę, która przygotowuje, uczy się razem, współpracuje i przygotowuje raport z tego, jak się nauczyli. Raport zawiera również pytania. W pracy grupowej aktywności chodzi o prawidłowe wykonywanie funkcji dyżurnego. Dyżurni zgrupowani są w firmy i w razie nieobecności jednego z tych dyżurnych przejmuje jego obowiązki inny członek firmy. Za tą pracę jako premię uczniowie dostają ocenę na koniec semestru.
Jakie są firmy? Firma NFZ, nowa forma zapamiętywania, tak została nazwana. Jest tam strażnik zeszytu, który jeżeli uczniowie mają zeszyt, to wbija im pieczątkę z danego dnia. Jeżeli nie mają, to nie ma pieczątki. Strażnik powietrza dba o to, żeby sala była wentylowana, odpowiada za otwieranie, zamykanie okna. Strażnik poprawy przypomina o konieczności zapisu na rehabilitację ocen i takiego zapisu dokonuje. GUS to Grupowy Urząd Statystyczny. Tutaj mamy strażnika obecności, który sprawdza obecność na liście komputerowej, oczywiście dostępnej tylko na komputerze nauczyciela, w sali, nie w internecie. Strażnik tematu zapisuje temat w spisie tematów, ale tak zapisuje, że ten temat jest widoczny w internecie. Uczniowie mają dostęp do tematów, które zostały już zrealizowane bezpośrednio po ich wpisaniu do dziennika. Ten temat jest prezentowany na blogu nauczyciela. I strażnik statystyki, co rozwija kompetencje matematyczne, sprawdza poziom przygotowania do lekcji na początku, na ile uczniowie samooceniają się w przygotowaniu do lekcji i pod koniec lekcji, na ile zrozumieli temat lekcji i prowadzi taką statystykę. Samoocena jest niesłychanie ważna dla ucznia. Samoocena ułatwia niesamowicie samoedukację, jest podstawą samoedukacji. Kolejna firma to Agencja Bezpieczeństwa Wewnątrzlekcyjnego. Tutaj strażnik pamięci pamięta, co było na ostatniej lekcji. Jeżeli nauczyciel czegoś nie dokończył, nie omówił, to przypomina o tym. Strażnik pulpitu sprawdza zawartość pulpitów, czy jest tam porządek, czystość, czy nie ma jakichś nieodpowiednich treści. Strażnik wyłączenia komputera w grupach, które kończą zajęcia, dba o to, żeby komputery zostały wyłączone, a strażnik krzeseł porządku na zakończenie lekcji sprawdza, czy jest porządek, czy krzesła wróciły na swoje miejsce. Poczta. Pracuje tu strażnik czasu, który przypomina 5 minut przed końcem lekcji o zakończeniu zajęć, o konieczności podsumowania. Wielu nauczycieli zapomina podsumować lekcję, jest to bardzo ważne. Najlepszym sposobem na to jest uczeń, który przypomni, że lekcja się kończy. Kurier zbiera referaty i prace oddawane zarówno papierowo, jak i elektronicznie. Ułatwia to nauczycielowi zbieranie prac. Strażnik pytań zbiera pod koniec lekcji pytania, ponieważ za zadawanie pytań są oceny. Jest to niesłychanie ważna praca, szczególnie jeżeli uczeń potrafi ułożyć pytanie ABCD do lekcji, to jest to bardzo dobra, bardzo duża umiejętność, która powinna być punktowana i za zadawanie pytań powinna być ocena, bo ta umiejętność zanika wśród uczniów.
Są też wolne zawody, serwisant może zgłaszać awarię sprzętu i oprogramowania i za zgodą nauczyciela próbować takie awarie naprawić. Kartograf myśli może rysować mapy myśli, których zdjęcie potem można zrobić i umieścić na blogu nauczyciela, o ile taki się kartograf znajdzie. Praca grupowa umożliwia też awans. Proponuje takie formy awansu dyrektor firmy. Właśnie w tej pracy grupowej w danej firmie uczniowie mogą wybrać swojego dyrektora, który będzie miał dodatkowe NP w ramach wynagrodzenia i będzie mógł decydować o organizacji firmy, na przykład o tym, kto zastąpi nieobecnego ucznia. Dyrektor korporacji, jeżeli wszystkie firmy takiego dyrektora wybiorą, to oceniałby pracę wszystkich firm, czy one prawidłowo pracują na lekcji. Rehabilitacja ocen, mówiliśmy o niej, trzeba na poprawę ocen, czyli rehabilitację, zapisać się na termin rehabilitacji i posiadać ważną kartę zdrowia, to znaczy uzupełniony zeszyt. Rehabilitacja ocen trwa pod koniec zajęć 20 minut. Pod koniec zajęć, jeżeli jest taka możliwość, nauczyciel rehabilituje oceny. Zapis, stara ocena i nowa ocena, czyli ta rehabilitowana w dzienniku wygląda następująco. I teraz to, co najważniejsze, jak przebiega lekcja, kiedy ten przedsiębiorczy system oceniania funkcjonuje przede wszystkim. Szczególnie te funkcje dyżurnego, które są jak gdyby podstawą tego systemu. Funkcjonuje to na początku lekcji i na końcu. Na wstępie właśnie uczniowie zatrudnieni w firmach wszyscy naraz wykonują swoje czynności. Strażnik tematu zapisuje temat, strażnik obecności sprawdza obecność, strażnik pulpitu sprawdza, czy jest porządek na pulpitach, strażnik zeszytu wbija pieczątki do zeszytu, strażnik statystyki sprawdza statystykę przygotowania do lekcji i tak dalej. Wszyscy wykonują naraz te czynności, dzięki temu nauczyciel ma świetnie przygotowane środowisko do prowadzenia zajęć. Następnie nauczyciel omawia temat lekcji, przydziela zadania uczniom indywidualnie lub zbiorowo. Uczniowie wykonują te zadania i pod koniec lekcji strażnik czasu, gdy poinformuje, że zbliża się koniec lekcji 5 minut przed końcem zajęć, to nauczyciel dokonuje podsumowania, ale uczniowie na licznikach ustawiają też, na ile zrozumieli lekcję, a strażnik powietrza otwiera okno, żeby w czasie przerwy sala została przewietrzona. I tutaj w przebiegu lekcji informacja o tym, że rehabilitacja, jeżeli jest możliwość, to prowadzona jest 20 minut przed końcem lekcji. To wszystko. Dziękuję za uwagę.